Agata, mały krzaczek, który w dzieciństwie miał wesele z ojcem chrzestnym. Pewnego dnia podszedł do niej pan z kosiarką i ostrzygł głowę. Nie miała już nic, ani fryzury, ani melonów. Została jej tylko ręka, ręka, która była gałązką. Kiedy Agata była małym krzaczkiem, obcięli jej ręce, nogi i udo, bo chcieli je na przemiał butli gazowych. Kiedy została bez rąk, uda i nóg, była smutna, gdyż nie miała nóg, nie miała też uda, gdyż krzaczki nie mają dwóch ud, ci co mają dwa, nie są krzaczkami. Teraz, gdy o tym mówi, jej serce krwawi. Nie wiedziała, że życie krzaczka jest takie trudne. Nie spodziewała się, że pan z kosiarką tak po prostu do niej podejdzie i... i ostrzyże jak małą owieczkę. A teraz już za późno, teraz została traktorem. Została nim poprzez operację uda. Kiedy jej udo odrosło, pomyślała sobie, jej, mam udo. Lecz marzenia prysły. Pan z kosiarką powrócił czternastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku i powiedział: czas na żniwa. Kiedy to powiedział, krzyknęła: mamo dębie, uratuj mnie! Lecz mama dąb nie uratowała jej. Mama dąb uciekła z tatą Topolą. Agata po tym była bardzo spróchniałym małym krzaczkiem. A kiedy rodzice krzaczka opuszczą krzaczka, krzaczek próchnieje. Pan z kosiarką był rozpaczony. Bardzo, bardzo rozpaczony. Ten widok ją zasmucił, a zarazem ucieszył. Smutne jest to, gdy małe krzaczki nie są już w centrum zainteresowań panów z kosiarkami. Skoro pan z kosiarką nie był już zainteresowany Agatą, to oznaczało, że nie chciał już jej skosić. Więc powiedział głośno, bardzo głośno: skoro tak się ze mną bawisz, mały krzaczku, to cię skoszę, wyrwę z korzeniami, choćbym miał tu skonać. Gdy to powiedział, podszedł, podszedł do bramy. Poszedł sobie, ale zanim przekroczył ową bramę parku centralnego w Grudziądzu, powiedział szepcząc: och, krzaczku, przykro mi, nie będziesz rósł w tym parku, bo jesteś brzydkim, spróchniałym krzaczkiem. Kiedy to usłyszała, jej krzaczkowate serduszko zaczęło boleć. Bardzo, bardzo, bardzo boleć. Liście zaczęły się wyrywać same przez wiatr, ponieważ gdy krzaczek płacze, zamiast łez wylatują mu listki. Następnego dnia po obudzeniu się widziała tylko to, jak upada. Po raz pierwszy upada. Ona, krzaczek, upada. Straciła krzaczkowate serduszko. Światło zgasło dla niej. Czuła, jak po jej krzaczkowatej twarzy Leje się sprężyna. Nagle coś, coś widziała. Światło ro, po, po, porywające ją. Porywające, polywające, co za różnica. Porywające ją do światła mroku, które chciało ją zabić. Światło, światło w niebie. Lecz to niebo nie było niebem. Okazało się, że to był warsztat. Pierwszy raz widziała tak wspaniałe miejsce jak warsztat. Kiedy podeszła do lustra, zobaczyła, że była traktorem. Jej krzaczkowaci rodzice nie byli już jej rodzicami. W ogóle nie miała rodziców, nawet zastępczych. Była tylko tworzywem sztucznym. Ktoś kiedyś do niej podszedł i powiedział: sprzedam cię za sto tysięcy dolarów. Nie rozumiała, co do niej powiedział. Ile razy ludzie mówili to obok niej na sąsiedniej ławce w parku. W końcu to się stało. Sprzedali ją obcym ludziom. Widziała ich, zbliżających się do niej z pokerface'em na nodze. Bała się, bardzo, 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 bardzo się bała. Aż tu nagle ciemność. Zabyto ją pokerface'em na udzie. Najwidoczniej uda ją prześladują. Zbyt, zabyto, zbyto, zabyto. Ale dostała nadzieję od ptaka w niebie. Powiedział jej: nie smuć się. Zostaniesz teraz zwierzęciem. Na początku nie wiedziała jakim, czy to będzie ptak, czy płetwal błękitny, czy jamnik. Po obudzeniu się zobaczyła, że jest w oceanicznej przestworzy. Zobaczyła lustro w środku oceanu i podeszła do niego. Zauważyła, że nie jest krzaczkiem, czy też traktorem wart kupę kasy. Była walenem. Z dumą przemierzała pełne hektary kilometrów, aż nagle znalazła się w wytwórni gazet Gazety Pomorskiej. W tym oto momencie powstała piękna bajkowa opowieść, opieść. Oktoropor. Amen. Dziękujemy Agacie Sabiniarz za fascynujący wywiad na temat jej życia. Amen.